Jeszcze kilka drobnych uwag a propos trzeciego maja. trzeciego maja w tym roku pierwszy raz od yy, przedwojnia mieliśmy yy, defiladę wojskową trzeciego maja. Ale warto zauważyć, uświadomić sobie, że ostatni raz defilada wojskowa trzeciego maja była w roku trzydziestym dziewiątym, a więc niemal tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Niektórzy wyciągają z tego niebezpieczne wnioski, że skoro teraz nagle przywrócono defiladę trzeciego maja, to i niestety groźba awantury czy nawet wojny jest dość poważna. A na dodatek niektórzy obliczyli, że pan Duda w swoim przemówieniu trzeciomajowym użył czterdzieści cztery razy słowo Europa. To nie tylko chodzi o to, że to za często, no bo po jaką cholerę tyle razy mówić Europa w krótkim przemówieniu, ile o to, że użył liczby mistrzowskiej czterdzieści cztery, a on sam ma numer mistrzowski jedenaście, a czterdzieści cztery jest zwiastunem niestety wojny, siły, awantury i daj Boże zwycięstwa. Więc jest zbyt wiele znaków, symboli, które mogą być niebezpieczne. Więc y, uważajmy i módlmy się i przygotujmy na wszelkie możliwe ewentualności i uchroń nas Boże od wszelkich kłopotów. Amen.